Oto fajne wyzwanie wspinaczkowe. Mianowicie trawers całego murka. Na moje czucie, znaczy mierzyłem krokami około 70 metrów, no minimum 67, 68. Nie? Jeżeli chodzi o moje czucie trudności, no w ciągu linowe 8A plus minimum będzie. Może 8B. Ale mogę się mylić, może mieć więcej też. Ma trochę sekcji boulderowych. I tak naprawdę nigdzie nie ma super restu. Może tam na końcu pod Republiką. No ale po tam 55 metrach i tak człowiek jest nabity. O. Tu jest sekcja boulderowa. Po mniejszych chwytach, w takiej żabce. A tu w ogóle idzie stary boulder. Cannibals to się nazywa. To. Najtrudniejszy boulder na murku. Kiedyś to miało 6,4 wycenę. Dobra, tu się kończy ta sekcja po krawątkach. Tutaj trochę odpuszcza. Tutaj lekki boulderek był. To mówię, nigdzie nie ma super restu. Nabija całe ciało idąc w ciągu. Tu. Gdzie jeszcze czujnie było. O, tu jest podrestowanie, jak się stoi na tej cegle. Ale to nie jest rest do zera. Tutaj też jest lekki boulderek. O. Dość małe chwyty. I tutaj ciąg jest. Ale nigdzie nie ma jakichś bardzo dużych stopni czy klam. To jest jedyny rest pod boulderem Republika. No ale po ciągu również nie da się do zera wypocząć.
To są stopnie tutaj. No i na końcu to ostatnie 8-10 metrów. Czujny trawersik jeszcze, nie? Po gniotkach takich, nie? I tynkach. O. Koniec tam w zacięciu. W sumie kończyłem na chwytach za zacięciem nawet tam. No. No z 70 metrów niecałe. To. O.